Przyszłam tutaj, żeby Wam pokazać, co tutaj się zadziało. To jest moja aronia. No już pomijam fakt, że deszcz, wiatr położyło, nie podparłam. Niestety i tak to zostało, ale przyszłam ją pozbierać z tego względu, że zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tu już jest po prostu na tych gronach, to, to wszystko już jest, o, widziałam tutaj kosy, już je przeganiałam. O, proszę, to jest całe. Tak, a aronia ma taki cierpki smak. E, ja nie wiem, amatorzy jednak i tak lubią te czarne jagodowe, a to jest, to jest naprawdę super owoc. W tym momencie zbieram i będę przemrażać, no bo potem, żeby z niej wyciągnąć soki czy inne historie, to trzeba się pozbyć tej goryczki. A właśnie pozbywamy się w ten sposób, że przemrażamy te owoce, więc ja sobie to dzisiaj pozbieram, póki jeszcze mam co. Aronia zebrana, ale nie do końca, ale nie mam już miejsca, więc pozwolę chyba sobie na tyle, żeby chociaż tu jakąś gałązkę zostawić tym ptakom. Tylko muszę ją tam przepchnąć, żeby się wyprostowała, bo już trochę je zużyłam, bo te grona były tak ciężkie, że przechyliły się te gałęzie. Próbuję tu zaczepić jeszcze o inne, żeby się trochę podniosły. O, dobrze. Niech mają też jeszcze. Trzeba się dzielić z tymi braćmi mniejszymi. Starczy dla wszystkich. I jeszcze jest aronia na mojej jarzębinie. Ją już też pozbieram. To jest jedno drzewko. One nie mają te gałązki w tym roku dużo tych owoców. Ale aronia i tak ma dużo, a jarzębina ma raptem jedno grono. Ale takie piękne, śliczne, malowane.